Powiem, że dzisiejszy ten mecz spodziewaliśmy się dobrze grającej drużyny, dobrze poukładanej z Polkowic, ale mimo wszystko wydaje mi się, że dobrze im się prze- przeciwstawiliśmy. Też pokazując kulturę gry, stwarzając sytuacje. Jedyna rzecz, jakiej dzisiaj brakowało, to, to bramki w naszym wykonaniu.
Sam nawet mogłeś wpisać się na listę strzelców, miałeś ku temu okazję. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No tak, po to, po to wchodzi się na boisko, żeby pomóc drużynie. Dzisiaj chciałem to zrobić, nawet trafiłem na, na moją nietypową pozycję, ale potrafię się odnaleźć na każdym, na każdej właśnie pozycji na boisku. Miałem ku temu dzisiaj trzy nawet sytuacje, dwie dokładnie stuprocentowe można powiedzieć. Niestety nie udała mi się ta sztuka. Wydaje mi się, że uderzyłem dobrze, bramkarz się naprawdę bardzo dobrze, jeszcze lepiej się zachował i no nie, nie, nie udało mi się strzelić tej bramki. Szkoda tego meczu przede wszystkim, bo wydaje mi się, że mimo wszystko bardziej zasłużyliśmy na zwycięstwo niż drużyna z Polkowic, ale no remis wydaje się też sprawiedliwy.
Pierwszy raz występowałeś w karierze na środku obrony, czy zdarzało ci się to kiedyś?
Nie, nie, nie. Szczerze mówiąc, w oficjalnym meczu jeszcze na bramce nie występowałem, także, także może kiedyś taka przyjemność mi się trafi, ale już grałem nawet i na dziewiątce, na dziesiątce, na lewej pomocy prawej, prawej obronie lewej, także ja już każdą pozycję obyłem na boisku. Wydaje mi się, że, że, że każdy zawodnik powinien umie, umieć pokazać się na każdej pozycji i po to się trenuje tyle lat, żeby po prostu dobrze wyglądać na boisku.
Dwa mecze do końca sezonu, są jeszcze matematyczne szanse na baraże, więc na pewno głowy muszą być do góry.
Powiem tak, póki jest szansa matematyczna, trzeba w to wierzyć. Miałem kiedyś taką okazję grać w takim sezonie, że drużyna nawet nie miała jednego procenta na utrzymanie, a mimo wszystko się utrzymała, więc trzeba walczyć do końca i jeżeli nam szczęście dopisze, to, to jeszcze pogramy o jakiś cel.